Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich w kolejnym Wybierz Kartę. Dzisiejszym tematem czy tytułem jest Kiedy moje życie zmieni się na lepsze. Myślę, że wszyscy już znają zasady, ale tym, którzy nie znają, to tylko powiem. Dzisiejszy temat, tak jak, tak jak już wspomniałam, kiedy moje życie zmieni się na lepsze i takie pytanie sobie zadajecie w myślach, czy też na głos, a następnie wybieracie cyfrę jeden, dwa lub trzy, która będzie odpowiadała waszemu czytaniu. Na koniec interpretujemy, słuchamy mojej interpretacji kart. Zatem zapraszam do wysłuchania. Kiedy moje życie zmieni się na lepsze? Dla osób, które wybrały grupę kart numer jeden. Kiedy moje życie zmieni się na lepsze? Kiedy? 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 No już w lipcu, już w lipcu, mam dosłownie ostatnie dni, dni lipca, a jest karta świata, jedna z najpiękniejszych kart w ogóle w tarocie. Ona mówi o tym, że wszystkie drzwi, okna na szczęście są otwarte, że ni-, nie ma rzeczy niemożliwych, że wszystko jest możliwe, wszystko jest w, wasze, w zasięgu waszego wzroku, w zasięgu waszej dłoni, wszystko, czego potrzebujecie. Ta karta mówi o dobrych wiadomościach, o super wydarzeniach, o dobrych ludziach wokół, o z-, mm, sukcesach na, na gruncie zawodowo-finansowym, o sukcesach na gru-, na gruncie rozwoju, o zdrowiu dobrym, o miłości pięknej, szczerej, prawdziwej, o podróżach, o takich podróżach i to fizycznych, ale też w głąb siebie. To jest karta, która mówi o tym, że nie ma rzeczy niemożliwych, także już w lipcu. Super, dziękuję Wam bardzo. Teraz, kiedy moje życie zmieni się na lepsze dla osób, które wybrały grupę kart numer dwa. Kiedy moje życie zmieni się na lepsze dla dwójeczek? Kiedy? Kiedy? Maksymalnie do października. Pamiętajcie, czas w tarocie nie istnieje, jest przyczyna, jest skutek. Im szybciej będą jakieś takie fajne, dobre aktywności, tak, yy, przyspieszanie zdarzeń, tym szybciej będzie oczekiwany skutek w postaci szczęścia i zmiany na lepsze. Ale jeśli nic nawet nie będziecie robić, to maksymalnie do października. W lipcu mamy kartę wisielca, czyli zmiany perspektywy, więc zaczyna się już w lipcu. Zmieniacie perspektywę, spojrzycie na swoje życie, na swoje relacje z pozycji osoby trzeciej i to da Wam dobry wgląd w własną sytuację. Dalej, mniej więcej w sierpniu jest szóstka buław, czyli zwycięstwo, sukces, ale też słomiany zapał, także żebyście nie wykazywały się, kochane dwójeczki, słomianym zapałem. We wrześniu mniej więcej paź kielichów. Tu mogą się pojawić jakieś kompleksy, jakieś takie bzdury na swój temat, jakieś poczucie bycia gorszym, gorszą. Absolutnie trzeba się tego pozbyć, czy to terapią, czy medytacją, czy jogą, czy technikami relaksacyjnymi, czy jakimś hobby, coś, co pozwoli Wam wyciszyć umysł i te wszystkie kompleksy. I maksymalnie do października mam królową denarów, czyli kobietę sukcesu. Może to być mężczyzna, oczywiście, tu można sobie zamieniać, ale to jest kobieta, osoba sukcesu, która zna swoją wartość, która posiada na koncie swoim dużo pieniędzy, dużo sukcesów, dużo radości, która jest cenna sama dla siebie, ale też cenią ją bardzo mocno inni, która wie, co robić w życiu i po prostu dba o siebie. Także maksymalnie i troszczy. Maksymalnie do końca października. Maksymalnie do października, może tak. Dziękuję Wam bardzo.
I teraz trójeczki. Kiedy moje życie zmieni się na lepsze dla osób, które wybrały grupę kart numer trzy? Kiedy? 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 No super, lipiec, już w lipcu, As kielichów, to jest najpiękniejsza karta miłości. Jedna z najpiękniejszych kart w ogóle w tarocie. Ona mówi o cudownym, szczerym, pięknym, głębokim uczuciu, o zakochaniu, o zauroczeniu, o miłości, o motylkach w brzuchu. To też jest uzdrowienie, wyleczenie się z różnych rzeczy negatywnych, to jest uzdrowienie relacji, to są wspaniałe relacje, to są super za-, sprawy zawodowo-finansowe, nowa droga, nowa ścieżka, nowa jakość, nowy komfort życia, ale również to jest karta ciąży, ale również narodzin, czy to dziecka, czy idei, koncepcji, także kreatywność pełną parą, także już w lipcu, super, dziękuję bardzo. Dziękuję wszystkim bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli macie jakieś propozycje, tematy, tytuły, to zapraszam, czy to w komentarzach, czy wiadomości prywatnej. Ja zawsze chętnie przeczytam, przesłucham i na pewno wezmę to pod uwagę i będziemy nagrywać kolejne. Dziękuję Wam bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia, pa pa!